tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Sytuacja na polskiej granicy, chodzi mi o protest przewoźników. Proszę powiedzieć, jakie rozwiązania i czy rząd, obecny rząd zdąży w jakikolwiek sposób zadziałać, aby po prostu ten protest przerwać?
Wiemy o tym bardzo dokładnie, dlaczego taka sytuacja zaistniała. Taka sytuacja zaistniała dlatego, że podpisano umowę pomiędzy Komisją Europejską a Ukrainą, że te firmy ukraińskie są zwolnione właściwie ze wszystkiego. Wiemy, jak działa gospodarka Ukrainy i w jaki sposób niektóre firmy powstają, więc tutaj to tak jak było ze zbożem. Zboże ukraińskie miało zniszczyć polskie rolnictwo, tak teraz transportowcy z Ukrainy zniszczą polskich transportowców i myślę, że musimy rozwiązać tę sytuację. Czy ten rząd zdąży? No, piłeczka w grze jest po stronie Komisji Europejskiej i po stronie Ukrainy, ale oni nie chcą podjąć tych działań i muszą być znowu naciski polskiego rządu na Komisję Europejską, żeby zmienić te przepisy, bo tu przede wszystkim chodzi o zmianę przepisów, czego nie chce oczywiście Komisja Europejska zrobić. No, każdy konflikt można rozwiązać, ale wtedy, kiedy jesteśmy gotowi do rozmowy. I myślę, że Komisja Europejska w końcu zacznie rozmawiać i z Polską przede wszystkim na temat tego kryzysu.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.